Wcale nie tak, że wchodzę o drugiej rano, <laughs> bo zasnąłem na dwudziestą pierwszą czy tam drugą. A, ale pierwszy rzuca oczy to chatka zimowa. O Jezu, w końcu to wróciło, Boże. Kto normalny usunął ją z poprzedniego roku, kurwa mać. Dobra, najpierw ognisko, oczywiście darmowe tysiąc expo trzeba wyciągnąć. A, przepraszam, stuwa. Da się więcej? A, dobra. To się losowo daje. Spoko. A jakby ktoś chciał, to można wciskać, nie? Są jeszcze jakieś tutaj sekrety. O, coś jest, coś jest. A, dobra, to się gasi i świeci, dobra. Są jeszcze jakieś... Yy... Nie, to jest jedyny secret na wszystkie. Nie powiem, trochę się zawiodłem, bo myślałem, że będzie ich więcej. No dobra. Może przy prezentach coś będzie. No nie. Dobra. Otwórzę sobie tego prezenta. Zostaw na koniec. No dobra, no to otwórzmy tego prezenta. No nagrywam to bez dźwięku, więc w sensie ja nic nie słyszę, ale pewnie wy słyszycie, więc... Co my tu mamy? Aha, i tak to zarchiwizuję, więc dobra. No. Zobaczmy sobie sklepik. Bo już zaktualizowali. Okej. Okay. I want for Christmas. Okej. Szczerze miałem nadzieję, że ten skin będzie darmowy, ale dobra, już nie będę narzekał. Skiny, które myślałem, że będą darmowe, to będzie ten skin i ten skin. Nie? Ale wybrali jakiś dziwny. Tak, wcale, wcale nie tak, że mam tu całą exp jednej mapy. Dobra, to ja mam Starfire. E, tutaj to mamy dzisiaj w ogóle miała być e, ten. Jak się ona nazywała? Boże, Harley Quinn. Nie ma jej, ale jest za to plażowa Julka. Nie wiem, czemu tutaj plażowe skiny, kiedy jest zima. To mnie najbardziej zastanawia, ale dobra. Może w końcu przywrócą tego skina, którego nie dodali, czyli e, w sensie w lato, czyli e, plażowe barwy. Nie. Może przywrócą.
My natomiast w tym czasie zobaczymy, co się stało z tym songiem. Granie rankingowe linii jest w tej chwili wyłączone do czasu rozwiązania problemu będzie możliwość tylko rozgrywki rankingowej. Aha. Na rankedach nie działa się to błędy? Kurwa. Ciekawa sytuacja, nie powiem. Kurwa, jak bardzo może być zepsuta gra, że na rankę, że na nie rankingu coś, był jakiś błąd, a na rankedach nie było błędu. Ja pitole. O! Zimowe śledztwo. Zimośledztwo. Porozmawiaj z sierżantem Zimą o jego zimowym śledztwie. Eee, dobra, tylko ja chcę darmową emotkę, więc najpierw to zanim z sierżantem porozmawiamy, to sobie porozmawiamy z pewną panią tutaj. Jak ktoś by nie wiedział, za samo, samą interakcję powinna być emotka. Sam, samą interakcję z jej e, botem jakby. Jest emotka. Przy okazji obejrzmy sobie ten film, bo właśnie ja dostałem powiadomienie, że go nie wszedłem w końcu. No. Zaraz. Fortnite Polska. Jeszcze oprócz tego filmu mam do nagrania jeden film, nie? Druga rano dopiero wstałem. Mam jeszcze ogólnie w przeciągu paręnastu dni będą zaległe filmy. Wszystkie, totalnie teraz wypuszczam wszystkie zaległe filmy, jakie kiedykolwiek nagrałem i ich nie wrzuciłem końcowo. I których przypadkowo mogło, nie usunąłem jeszcze. E, więc wszystkie zaległe filmy pojawią się w przeciągu paru dni. E, <clears throat> jest szansa, że dzisiaj pojawią się dwa, ale nie zaległe, tylko dwa z wydarzeń świątecznych. Pierwszy będzie właśnie z Fortnite'a, drugi będzie z Marvel Rivals. Eee, I to tyle. Eee, I to jest sobota. W niedzie- I codziennie będą się pojawiać po jednym filmie. Gdzie była ta kostka teraz? Codziennie będzie po jednym filmie. Eee, tutaj gdzieś była ta kostka. Codziennie będzie po jednym filmie. Eee, I tyle. I będzie po prostu informacja, kiedy kończą się już te zaległe filmy i będą w końcu już te prawdziwe filmy. To było gdzieś tutaj chyba, nie? A tu, bo widzę już. Ten, dobra. Tu coś jest. Chatka nawet. Przygotowali się skubańcy.
Jest druga w nocy, ja kurwa film nagrywam, nie? Ja pierdolę. Możecie zostawić za to łapkę w górę, nie? Ogólnie przy okazji, jak ktoś nie wiedział, że jest emotka za to, że za samą interakcję, to tak, jest emotka. Powinna być. Prezent sobie wezmę oczywiście. Powinna być emotka. Nie wiem, czy dostałem. A ogólnie mówiono, że ma być emotka, więc nie wiem. Łyty. Co to jest? Dzięki, typie, za bronię. Też w ogóle karabin wypadł dokładnie ten sam, nie? Więc dzięki w sumie. Dobra, przy okazji to przetestuję. Aha, to po prostu daje kostki na nogach. I spokoj, tu można włączyć sobie kiedy się chce. Już sobie pompę przy okazji. Dzień dobry, jestem tak w ogóle. Wiem, że chciał sojusz, ale ja nie, ja nie akceptuję po prostu sojuszu na solo. Ja po prostu nie lubię tego, nie? To jest nie fair, moim zdaniem po prostu. Tylko macie? Można sobie aktywować niego przebranie. Dobra.
Teraz czas na robienie zadań. Mm. Tu. Tam jest sierżant Zima, okej. Fuck. dwadzieścia dziewięć H P. Z górki mnie atakował. Co to kurwa jest? Kurwa, nie widzę nic praktycznie.
Jego kurwa bot strzelał, czy za co tu chodzi? Ławkami. Czemu się tak dziwnie zrobiło? Tam jest ten bot. Nie. W tym domku.
No kurde, no. Ja pierdolę, jak chcę wyzwania zrobić, tak? Jezu, koksić muszą, ja pierdolę. Oni kokrzą w grze, a w wyzwaniach, kurwa. Jakie jest następne zadanie? No chyba se kurwa żartujecie, że ja mam tu znowu lecieć. Pierdolę, zobaczcie to w następnym odcinku.